Zanim kupisz dobermana. Oczywiście dobermany, bardzo fajne psy, bardzo ciekawe psy, ale zanim zdecydujemy się na dobermana, musimy sobie odpowiedzieć na szereg pytań, tak żeby być do końca pewnym, czy te psy pasują do nas, a co ważniejsze, czy my pasujemy do tych psów. Ale od początku. Dobermany są psami, które kochają ruch i go bardzo mocno potrzebują. Oczywiście, kiedy mają tego ruchu wystarczającą ilość, wtedy nie ma najmniejszego problemu, żeby po tym wyszaleniu się, po tych ćwiczeniach, długich spacerach, jakichś zabawach, żeby u nas w domu przeistaczały się w zwykłe kanapowce. I najlepiej, żebyśmy im jeszcze zapewnili obecność nas obok nich, kiedy na przykład odpoczywają, kiedy oglądają z nami telewizor, czy też kiedy są blisko nas. Ale to co najważniejsze, musimy im zapewnić bardzo dużą ilość ruchu. Kochają ruch i żeby były nie tylko w świetnej kondycji takiej fizycznej, ale też psychicznej, musimy ten ruch im zapewnić. I to jest coś bardzo, bardzo ważne, ponieważ doberman, który nie ma wystarczającej ilości ruchu, który się, można powiedzieć, nie wyszaleje, może po prostu sprawiać problemy. A nikt oczywiście tego by nie chciał. Nie tylko od dobermana, to nie chodzi o to, że to jest duży, silny pies, ale też na przykład od tych mniejszych psów, takich jak na przykład Shih Tzu. Kolejna rzecz, zanim kupisz dobermana, pamiętaj, nic nigdy na siłę. Oczywiście z żadnymi psami nic na siłę, ale szczególnie z takimi psami jak na przykład doberman. Ty masz go przekonać, ty masz z nim po prostu nawiązać taką więź, żeby on wiedział, że jeśli coś od niego chcesz, to nie zrobisz mu krzywdy. Nic na siłę. Powoli wychowujemy, szkolimy, przekonujemy, motywujemy. Wtedy doberman odwdzięczy nam się po prostu genialnymi cechami, a jeśli będziemy go zmuszać, kiedy to szkolenie, wychowanie będzie takie siłowe, co jest zawsze bardzo czymś złym, to wtedy niestety mogą pojawiać się problemy. Dobermany są bardzo pamiętliwe, bardzo inteligentne i oczywiście, chociaż mają bardzo mocną psychikę, to możemy im zrobić niestety krzywdę i wtedy będą problemy. Kolejna sprawa. Choć często przedstawia się dobermany jako psy, można powiedzieć, agresywne, to w rzeczywistości, gdy zostaną normalnie wychowane, tu nie trzeba jakichś cudów, tu nie trzeba żadnej magii, my po prostu wychowujemy dobermana jak zwykłego, normalnego psa. Może poświęcamy troszkę więcej czasu na socjalizację z innymi psami, no ale tak samo jest na przykład z jorkami, z huskimi, z całą masą innych psów i to takimi psami, które nam się wydają, że nie sprawiają w tym problemu. Zanim kupisz dobermana, pamiętaj, jego się wychowuje normalnie. To nie jest coś cudownego, magicznego. Dobermana wychowujemy w normalny, zwykły sposób i wtedy mamy świetnego towarzysza. Kolejna rzecz, zanim go kupisz, zanim zdecydujesz się na dobermana, pamiętaj, że on potrzebuje bardzo dużo kontaktu z opiekunem, z opiekunami. Chociaż najczęściej jeden, chociaż mieszka z całą rodziną, czy też z dwójką opiekunów, to raczej najczęściej, chociaż uwielbia wszystkich, to jedna osoba jest dla niego najważniejsza. I on potrzebuje bardzo dużo czasu z opiekunem, z opiekunami, z ludźmi. Ich nie wolno izolować. To nie są psy, które mogłyby być izolowane, które mogłyby być trzymane gdzieś daleko od nas. One potrzebują naszego czasu, naszej uwagi i tu uwaga. One potrafią się tak mocno przywiązać do człowieka, że mogą być wręcz zaborcze, zazdrosne o swojego opiekuna. I tu nie chodzi tylko o na przykład inne zwierzęta, inne psy, ale też o ludzi. Ta więź, jaką potrafi do, doberman nawiązać z opiekunem, z człowiekiem, jest naprawdę olbrzymia, bardzo duża i oczywiście to jest olbrzymia zaleta, ale musisz pamiętać, że zanim kupisz dobermana, musisz o tym wiedzieć, że musisz poświęcić mu sporo czasu. No oczywiście dla większości osób, które chcą mieć dobermana, to jest olbrzymia zaleta, że ten pies będzie chciał być przy nich, że on będzie im towarzyszył, najlepiej we wszystkim, ponieważ większość dobermanów jest właśnie taka, że one najchętniej by były cały czas przy nas. I jeśli ci się to nie podoba, jeśli nie masz czasu dla psa, to nie chodzi tylko o trening, nie chodzi tylko o ten wysiłek fizyczny, ale takiego normalnego, zwykłego czasu, żeby być z tym psem, żeby zwracać na niego uwagę, żeby był w tej twojej przestrzeni, to może wybierz inno, innego psa, a może kota, czy też nie wiem. Ale idźmy dalej. To świetny uczeń, ale z tych troszkę bardziej upartych i tych mających sporo swojego zdania na większość z tych rzeczy, które go otaczają. On się szybko, błyskawicznie uczy, bardzo inteligentny, bardzo sprytny, tylko że musisz go przekonać. Musi widzieć w tym sens. Niekiedy potrzebna jest motywacja. Lepiej tego psa nie znudzić i wtedy rezultaty będą, jak to niektórzy mówią, spektakularne. Ale jeśli nie potrafisz tego, nie wiesz, że wystarczy troszkę motywacji, troszkę cierpliwości, zainteresowania tego psa tym, co będziecie robić, tego, tym, co chcesz go nauczyć, no to niestety rezultaty będą opłakane. Tak jak wspomniałem, nic na siłę i tutaj w nauce, w szkoleniu tak samo. To urodzony sportowiec. To jest właśnie pies dla ludzi, którzy uprawiają jakiś psi sport. O psich sportach jest materiał na kanale, bo często mówię, jakie są psie sporty, a nie zawsze, nie wszyscy wiedzą, jakie są.
Dobermany są urodzonymi psami, sportowcami, tacy atleci. Naprawdę szybkość, siła, elastyczność w treningu, umiejętności i taka chęć współzawodnictwa to jest coś, co naprawdę czyni je świetnymi sportowcami. I zanim kupisz Dobermana czy inną rasę, którą będziesz chciał w tej materii używać, wykorzystywać, to może zamiast inne psy, może właśnie Doberman będzie świetnym wyborem. Zanim go kupisz, pamiętaj, że to jest świetny stróż, potrafiący świetnie pilnować, do tego nie jest szczekliwy. I kolejna bardzo ważna sprawa, dzieci. Oczywiście te psy dogadują się z dziećmi, jednak jest potrzebne wychowanie i jednej, i drugiej strony, to jak zawsze. Są to też psy duże, silne, ciężkie i chociaż są uważne, no to mogą niechcący potrącić dziecko, ale to dogadywanie się to nie jest ich największa, to nie jest ich najlepsza cecha. One tolerują dzieci, ale dzieci raczej znane, można powiedzieć takie swoje domowe dzieci. Co do innych mogą mieć bardzo mało cierpliwości. I jak zawsze będę powtarzał to, to zawsze pod opieką osoby dorosłej, pod opieką opiekuna. Zabawa z dziećmi pod opieką opiekuna. Dobermany są bardzo mocno oddane oraz nastawione na człowieka, gdy je w odpowiedni sposób wychowamy. I zanim go kupisz i zastanów się, czy jesteś w stanie je w odpowiedni sposób wychować, czy jesteś w stanie zapewnić im odpowiednią ilość ruchu i, co może ważniejsze, odpowiednią ilość czasu z sobą, czy też z kimś z twojego domu, mieszkania, rodziny. Wtedy nie będzie raczej problemów. Takie wyświechtane powiedzenie, ale dobermany to nie są psy dla każdego. Chociaż można o każdym psie tak powiedzieć, to jednak dobermany to są psy, które się wybiera, kiedy się wie, że jesteśmy w stanie je wychować, jesteśmy w stanie je prowadzić, mamy odpowiednią ilość czasu, to jest najważniejsze, no i lubimy po prostu tego typu psy, czyli aktywne, inteligentne, mające swoje zdanie, ale bardzo, bardzo mocno nastawione na człowieka. One naprawdę aż w zadziwiający sposób potrafią się z człowiekiem związać. Ta więź, ta więź, ta przyjaźń jest naprawdę dla wielu dużym zaskoczeniem, że Doberman potrafi taką nawiązać. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na inne materiały, nie tylko o Dobermanie, ale ogólnie. Koty, psy, wady, zalety, opisy, historia. No dużo tego jest na kanale. Zapraszam też na moje inne kanały. Ciekawski jak Polak, czyli ten, no to co oczywiste. Projekt Ciekawość, tam bardziej naukowo, o kosmosie, jak coś działa, też zapraszam. Marcin Pasierb to bardziej to, co jemy, troszkę przepisów, a historia, no to oczywiście o historii. A na dzisiaj dziękuję i zapraszam oczywiście ponownie.